Hej guys, z tej strony Itesim i witam was w kolejnym odcinku z serii Pobuduj z CraftCast. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudować łódź podwodną. Pamiętajcie, że jeśli macie jakieś fajne pomysły na odcinek naszego Pobuduj, to piszcie je w komentarzach, a my może wybierzemy jakieś ciekawsze z waszych propozycji. Mam nadzieję, że materiał wam się spodoba i nie zapomnijcie zostawić pod nim łapki w górę. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Rozpoczynamy od wybudowania zaokrąglonej połowy przodu naszej łodzi podwodnej. Naszym drugim krokiem jest lekkie przedłużenie jej przodu, aby nadać jej bardziej obły kształt. Teraz wykonujemy centralną i najgrubszą część kadłuba łodzi. Wypadało, żeby długość tej części wynosiła około 32 klocków. Następnie wykonujemy lekkie zwężenie naszego statku na długość około 15 kratek. Przy tak wykonanej połówce okrętu tworzymy jego replikę po drugiej stronie, tak aby jego szerokość była liczbą nieparzystą. Na końcu naszego pojazdu podwodnego tworzymy zwężającą się końcówkę z małą luką na ster i śrubę. Kiedy gliniana część kadłuba jest już za nami, zabieramy się za zamykanie jej od góry ceglaną wypukłą osłoną. Teraz na zakończeniu statku tworzymy mały ster, pamiętając, że musi być on wykonany z obu burt statku. Nareszcie przychodzi czas na środkową, wystającą część statku, która posłuży nam za wejście do okrętu.
Na koniec, aby nadać budowli smaczku, ozdabiamy ją kratami, drewnianymi i koblowymi płotkami oraz dodajemy drabinki. Właśnie w ten sposób przedstawia się nasz okręt podwodny. Mam nadzieję, że film okazał wam się pomocny, za co nie pogardzimy łapką w górę pod tym filmem. Pamiętajcie, że link do pobrania okrętu oraz schematic znajdziecie w opisie tego filmu. Ja jestem Itesim i widzimy się w przyszłych materiałach. Cześć!